Kiedy strasznym jest wysokie mniemanie o sobie? Pisze Ewagriusz, straszną jest rzeczą mieć wysokie mniemanie o sobie przy niewielkich dokonaniach. Nie jest strasznym y, posiadanie wysokiego mniemania o sobie, ale wtedy jest ono straszne dopiero, kiedy ja mam rzeczywiście niewielkie dokonania, kiedy to, co o sobie myślę, po prostu jest dalekie od doświadczenia, dalekie od prawdy. Jak właściwie z nami jest? Oczywiście trudno to zważyć, trudno to zmierzyć, co jest wielkie, co jeszcze nie jest wielkie, ale warto po prostu nad tym się zastanowić. To, że ja mam wysokie mniemanie o sobie, nie jest nawet złe, jeżeli rzeczywiście moje dokonania są wielkie. Ale jeżeli nie są takie, to wysokie mniemanie o sobie jest straszne. Czy to słowo straszne jest najwłaściwsze? Nie wiem. Ale pomyślcie o tym zdaniu. Straszną jest rzeczą mieć wysokie mniemanie o sobie przy niewielkich dokonaniach.